Dobry.
Dzień dobry, witamy.
Radosław i Piotr z redakcji Muratora. Chcielibyśmy porozmawiać o poddaszach.
O poddaszach użytkowych. Jak zorganizować przestrzeń poddasza, żeby dało się tam mieszkać?
Tak, ja się zapytam Piotrka na początek. Piotrek, mieszkałeś kiedyś na poddaszu?
Nie mieszkałem nigdy, nawet o tym nie myślałem, dopóki nie przeczytałem tego artykułu.
Nawet nie wynajmowałeś mieszkania na poddaszu?
Nie wynajmowałem w ogóle mieszkania.
A ja mieszkałem przez dwa lata na poddaszu i zapamiętałem to bardzo boleśnie, bo miałem nad głową akurat skos, pod skosem łóżko i zawsze jak wstawałem, to rąbnąłem ten skos.
Nie zdawałem sobie sprawy z takich niebezpieczeństw, ale
Poddasze było niskie, niewygodne i szybko stamtąd się wyprowadziłem do bloku, gdzie już nie mam poddasza. Ale wszystkim, którzy chcieliby adaptację poddasza przeprowadzić, polecam artykuł w piątym numerze Muratora, gdzie jest napisane między innymi, jak podwyższyć poddasze, podwyższając wysokość ścianek kolankowych. Bardzo ciekawy artykuł, można się z niego dowiedzieć między innymi, jakie są konsekwencje podniesienia ścianek kolankowych, a może, mogło, może to skutkować wieloma konsekwencjami. Między innymi może się zmienić wygląd budynku, zmienić się mogą jego proporcje.
zapytam Cię, czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego kiedyś poddasza były nieużytkowe?
Były, były. Tylko byłeś mały i nie mogłeś wchodzić tam na
Ale dlaczego były nieużytkowe? Dlaczego nie było użytkowych?
Dlatego, że tam były strychy.
No właśnie. Może dlatego, że nie można było zrobić okien.
Strychy i nie było takich materiałów wykończeniowych, a poza tym ludzie nie wiedzieli prawdopodobnie, jak prawidłowo ocieplić taki poddasze. I tego też można się dowiedzieć z piątego numeru Muratora, gdzie piszemy również, jak prawidłowo zaizolować termicznie poddasze, żeby można było tam mieszkać, nie marnować, nie tracić pieniędzy na ogrzewanie słyszenia.
Piszemy też o tym, kiedy warto odciąć się od skosów.
Tak?
Tak. Jak zrobić skosy u góry. I
No i przede wszystkim jak zaplanować poddasze, żeby było wygodne do mieszkania.
no i całe szczęście, także na tym
A myślałeś, jak najlepiej byłoby ogrzać poddasze?
myślałem o tym. Wydaje mi się, że nie będziemy zdradzać tutaj teraz wszystkich szczegółów, bo nikt nie będzie chciał potem czytać artykułu. Ale zachęcamy do przeczytania, ponieważ w tym numerze piszemy właśnie nie tylko o samym poddaszu, ale też o innych tak interesujących tematach jak ogrzewanie, na przykład pompą ciepła.
A wydaje ci się, no właśnie chodzą plotki, że będzie, że będzie tam znakomity artykuł między innymi o pompach ciepła.
O pompach ciepła, jak, jak wybrać pompę ciepła, tak?
Ale to chyba nie ma znaczenia, że to twojego autorstwa artykuł.
I o takim ciekawym paliwie jak pelety, to, który akurat też nie ma w ogóle znaczenia, że ja go napisałem.
No ale wszyscy, którzy Cię znają, wiedzą, że to jest na pewno rzetelny materiał, prawda?
No, ci, którzy mnie nie znają, też mogą się o tym przekonać czytając.
A powiedz mi tak prywatnie, opłaca się zainstalować pompę ciepła?
Odpowiem dyplomatycznie, to zależy. Najlepiej przeczytać i zorientować się, czy akurat w naszym przypadku się opłaca, czy nie.
To ja dyplomatycznie odpowiem, że mi taki, taka odpowiedź wystarczy.
Bardzo Ci dziękuję. Myślę, że na dzisiaj zakończymy to nagranie testowe.
A zanim zakończymy, pokażemy Murator numer pięć majowy już w kioskach.
Zaznaczmy to prawdopodobnie ostatnie. Dziękuję.